Na tym filmiku pokażę, jak z małej torebeczki zrobiłam pseudonerkę. Nerka moim zdaniem to niezbędnik każdego psiarza, który ma szczeniaczka, którego trzeba jeszcze trenować. Chociaż u dorosłych psów też czasami się zdarzy, że jest potrzebna.
A więc mamy tutaj moją pseudonerkę. Woreczki z suwakiem. Co prawda chciałam strunowe, ale nie było. To człowiek się cieszy z tego, co ma. Roko Chings, czyli przysmaki z 93% filetu z piersi kurczaka oraz Idea Pet 85% mięsa z kaczuszki, czyli dobre jakościowo przysmaki dla pieska.
Tak wyglądają te woreczki. Są co prawda dosyć duże, ale nic się na to nie poradzi. Najważniejsze, że mają suwaczek, czyli rozdrobnione przysmaczki nie będą się psuły. Smaczki właśnie zostały rozdrobnione na malusie kawałeczki. Ostatnim punktem jest włożenie ich do nerki i prezentacja. A więc rozpoczynamy prezentację. Tak prezentuje się moja, nazwijmy to, nerka. Wyciągam troszeczkę woreczka, otwieram w łatwy sposób i już mam smaczka w ręce. Zamykam i chowam. I można już uczyć nowych komend i sztuczek pieska.